Jechaliśmy sobie, bo ja pracuję z niepełnosprawnymi, jechaliśmy sobie na turniej tenisa stołowego z Grudziądza do Bydgoszczy. Tak mniej więcej po środku e, tej trasy, że tak powiem. No to był poranek, piękna pogoda, więc postanowiłem sobie kilka zdjęć zrobić tego, no, no tych, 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 tych terenów, że tak powiem. No i zrobiłem kilka zdjęć i tyle. I tak po pewnym czasie jakby sobie siedziałem w telefonie i przeglądałem te fotki, no i zauważyłem, że jedna z nich wygląda dość niesamowicie. Ja tego wcześniej nie widziałem. Nie, nie, nie. To zobaczyłem dopiero, dopiero w telefonie, nie? Nigdy nic takiego mi nie pojawiało się. Bardzo dużo wykonuję zdjęć tym telefonem, ale nigdy nie wychodziły mi jakieś przekrzywienia czy cokolwiek. Dlatego byłem zaskoczony. Ja mam kolegę, który bardzo też interesuje się tymi sprawami. W zasadzie on mi nawet kiedyś podesłał link do strony Nautilus. No, on, on mnie u, u, uświadomił, że, że to może być coś bardziej poważnego niż mi się wydaje. Ja mógłbym to dokładniej sprawdzić nawet, ponieważ bym mógł, musiał zapytać kierowcy, bo on bardziej zorientowany, w którym to dokładnie miejscu było, bo, bo nawet jechaliśmy i rozmawialiśmy, że tutaj jest piękne rejony i tak dalej. To była godzina około siódmej rano, trzynastego lutego na bank, ponieważ tego dnia odbywały się te zawody w tenisa stołowego. Nie wiem, na początku pomyślałem sobie, że być może to jest jakaś latarnia albo coś takiego, która przez to, że no, był ruch, jakby on, ona się tam pojawiła i, i, i coś takiego mogło powstać. Ale analizując to jakby tak bardziej poważnie, to uświadomiłem sobie, że no nie, ona musiałaby być zbyt blisko, a poza tym tam żadnych latarni nie było.